Uważaj, bo to, co ci teraz powiem, to najmroczniejszy sekret współczesnych związków. Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy mężczyźni po druzgocącym odrzuceniu całkowicie się zmieniają? Nagle ten wrażliwy facet staje się wyrachowaną maszyną do uwodzenia. To jak obserwowanie, jak baranek zmienia się w wilka. Gwarantuję ci, że to nie jest przypadek. Ból odrzucenia jest jak wirus, który infekuje męską duszę. Wnika cicho, ale gdy się zadomowi, zamienia zwykłych mężczyzn w miłosnych drapieżników. A co najgorsze, prawie nikt nie zauważa, kiedy ta transformacja dzieje się z nimi samymi. Jesteś o krok od odkrycia niezwykle rzadkiego wzorca, który są w stanie zidentyfikować tylko najbardziej oddani badacze męskiej psychologii. Wiesz, jaki jest tu prawdziwy problem? Być może przechodzisz ten cykl właśnie teraz i nawet o tym nie wiesz. Albo co gorsza, możesz być w związku z kimś, kto już przeszedł tę mroczną metamorfozę. Każdy dzień, który mija bez zrozumienia tego mechanizmu, to kolejny dzień stracony w toksycznych i pustych związkach. Pomyśl ze mną. Ile razy widziałeś, jak twój przyjaciel całkowicie się zmienia po trudnym rozstaniu? Prawda jest taka, że odrzucenie w miłości aktywuje te same ośrodki bólu w mózgu, co uraz fizyczny. Badania pokazują, że męski mózg przetwarza odrzucenie jako zagrożenie dla przetrwania. To czysta biologia, człowieku. Układ limbiczny przechodzi w tryb wojny. A kiedy to się dzieje, mężczyzna ma dwa wybory. Albo przetwarza ból i rośnie dzięki niemu, albo buduje tak grubą zbroję emocjonalną, że staje się nieprzenikniony. Zgadnij, którą drogę wybiera większość? Teraz ujawnię ci pięć sygnałów, które zamieniają zranionego mężczyznę w miłosnego drapieżnika. Zwróć na to szczególną uwagę, ponieważ może to uratować ciebie lub kogoś, kogo kochasz, od lat niepotrzebnego cierpienia. Pierwszy sygnał. Obsesja na punkcie liczb i podbojów. Po odrzuceniu męski mózg przechodzi w tryb ekstremalnej kompensacji. To tak, jakby każdy nowy podbój był plastrem na krwawiącą ranę. Zaczyna liczyć, ile kobiet pocałował w miesiącu, ile miał dopasowań w aplikacji, ile wiadomości otrzymał. Pamiętasz tego przyjaciela, który nagle zaczął co tydzień publikować relacje z różnymi kobietami? Właśnie to on nie jest szczęśliwy. Próbuje coś udowodnić sobie i duchowi kobiety, która go odrzuciła. Facet dosłownie zamienia związki w grę wideo, w której musi bić rekordy. Każdy nowy podbój uwalnia tymczasową dopaminę, ale nigdy nie jest to wystarczające. To jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Czy potrafisz wyczuć różnicę między pewnym siebie mężczyzną a mężczyzną w trybie drapieżnika? Drugi sygnał – tworzenie fałszywych person. Tutaj robi się naprawdę złowrogo. Zraniony mężczyzna studiuje, czego kobiety chcą usłyszeć i tworzy postać. Staje się emocjonalnym kameleonem, z jedną jest tajemniczym złym chłopcem, Z inną jest wrażliwym romantykiem, z trzecią jest ambitnym przedsiębiorcą. Żadna z tych wersji nie jest nim naprawdę. Nauczył się, że bycie autentycznym przyniosło ból, więc teraz gra. Jest aktorem na pełny etat, zmieniającym maski w zależności od publiczności. Problem? On sam zapomina, kim jest pod tyloma warstwami udawania. Czy kiedykolwiek czułeś, że rozmawiasz z kimś, kto wydawał się zbyt dobry, by być prawdziwym? To właśnie działo się na twoich oczach. Czy to ma teraz sens? Trzeci sygnał. Ciągłe testowanie granic. Miłosny drapieżnik rozwinął wewnętrzny radar do wykrywania słabych punktów. Ciągle testuje, jak daleko może się posunąć. Odwołuje spotkania, żeby zobaczyć, czy będziesz narzekać. Zwleka z odpowiadaniem na wiadomości, żeby zmierzyć twoją desperację. Mówi o innych kobietach, żeby obserwować twoją zazdrość. Każdy test to sposób na zapewnienie kontroli. To psychologia stosowana w wypaczony sposób. Nauczył się, że ten, kto mniej się przejmuje, ma więcej władzy. Więc trenuje, żeby nigdy nie być tym, który przejmuje się bardziej. Życie w ten sposób jest wyczerpujące, ale on woli zmęczenie od wrażliwości. Pamiętaj, to nie jest pewność siebie, to strach przebrany za siłę. Czy teraz dostrzegasz różnicę? Czwarty sygnał. Niezdolność do prawdziwej intymności. To najbardziej tragiczny ze wszystkich. Miłosny drapieżnik może z tobą spać, może spędzać godziny na rozmowach, może nawet powiedzieć, że cię kocha, ale nigdy tak naprawdę się nie otworzy. Istnieje niewidzialna szklana ściana między nim a każdą osobą, która próbuje się naprawdę zbliżyć. Pytania o jego przeszłość są zbywane humorem. Próby rozmowy o uczuciach są odpowiadane zmianą tematu. Opanował sztukę bycia fizycznie obecnym, ale emocjonalnie nieobecnym. To jak przytulanie ducha. Wiesz dlaczego? Ponieważ ostatnim razem, gdy całkowicie opuścił gardę, otrzymał tak mocny cios w emocjonalny żołądek, że przysiągł, że nigdy więcej tego nie doświadczy. Teraz żyje w więzieniu, które sam zbudował. Czy czujesz ciężar tego? Piąty sygnał. Kompulsywna potrzeba zewnętrznej walidacji. Miłosny drapieżnik żyje dla lajków, dla spojrzeń, dla zdesperowanych wiadomości. Każdy sygnał pożądania, który wzbudza w kimś, jest jak dawka emocjonalnej heroiny, ale jak każdy narkotyk, efekt szybko mija i potrzebuje więcej. Publikuje zdjęcie bez koszulki nie dlatego, że jest dumny ze swojego ciała, publikuje, bo potrzebuje komentarzy. Uwodząc nie szuka więzi, uwodząc potrzebuje potwierdzenia, że jest pożądany.
To nieskończony cykl poszukiwania czegoś, co nigdy nie wypełni pustki pozostawionej przez pierwotne odrzucenie. Zwróć na to uwagę. Niewielu mężczyzn to przyznaje, ale walidacja kobieca stała się nową męską walutą emocjonalną. A kiedy zostałeś brutalnie odrzucony, stajesz się obsesyjnie nią gromadzić. Czy teraz widzisz ten wzorzec? Teraz pozwól, że opowiem ci o zasadzie siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć, która dokładnie wyjaśnia, jak dochodzi do tej transformacji. siedemdziesiąt procent transformacji pochodzi z nieprzetworzonego bólu. To otwarta rana, która nigdy nie została właściwie wyleczona. Facet po prostu nałożył na nią plaster i udawał, że wszystko jest w porządku, ale pod spodem emocjonalna infekcja nadal się rozprzestrzenia. dwadzieścia procent pochodzi ze zranionego ego, szukającego zemsty. Niekoniecznie na kobiecie, która go odrzuciła, ale na samym pojęciu wrażliwości. To tak, jakby chciał udowodnić wszechświatu, że nigdy więcej nie zostanie zaskoczony. dziesięć procent to czysty strach. Strach przed ponownym odczuciem tego bólu. Te trzy elementy razem tworzą idealnego, miłosnego drapieżnika. Mężczyznę, który uwodzi bez miłości, podbija bez oddawania się i kolekcjonuje serca jak puste trofea. Czy ten podział ma sens? Ale czekaj, jest więcej. Musisz zrozumieć koncepcję odwróconej twierdzy emocjonalnej. To wtedy, gdy obrony, które budujesz, aby się chronić, stają się twoim własnym więzieniem. Wyobraź sobie, że po odrzuceniu mężczyzna buduje mury wokół swojego serca. Każda cegła to uraza, każda warstwa cementu to obietnica, że nigdy więcej nie zostanie zraniony. Na początku wydaje się to ochroną, ale z czasem te mury stają się tak wysokie, że nikt nie może wejść. A co najgorsze, on też nie może wyjść. Staje się jednocześnie więźniem i strażnikiem. Z zewnątrz wygląda na najbardziej pewnego siebie faceta na świecie. W środku jest emocjonalną pustynią, gdzie nic nie rośnie i nic nie żyje. Czy znasz kogoś takiego? Założę się, że tak. Teraz pomyśl o tym, jaka jest najokrutniejsza ironia tego wszystkiego. Miłosny drapieżnik desperacko szuka tego, co sam zniszczył. Chce prawdziwej miłości, ale sabotował swoją zdolność do kochania. Chce więzi, ale stworzył nieprzekraczalne bariery. Chce być akceptowany, ale pokazuje tylko fałszywe wersje siebie. To taniec ciał bez duszy. Pozwól, że powiem ci coś, czego prawie nikt nie zauważa. Miłosny drapieżnik zawsze zostawia ślady. To mikroekspresje smutku, gdy myśli, że nikt nie patrzy. To puste spojrzenie po seksie. To pośpiech, by odejść po osiągnięciu tego, czego chciał. Zwróć uwagę na te sygnały. Ujawniają prawdę ukrytą za maską. Wiesz, co jest najbardziej przerażające?
Badania pokazują, że jedno traumatyczne odrzucenie może zmienić wzorce zachowań miłosnych na dziesięciolecia. Dziesięciolecia, człowieku. Jedno źle przyjęte odrzucenie w wieku dwudziestu lat może zdefiniować, jak kochasz w wieku czterdziestu. Teraz pewnie myślisz, że to przesada, że nie każdy odrzucony mężczyzna staje się drapieżnikiem. I masz rację. Różnica tkwi w sposobie przetwarzania bólu. Niektórzy mężczyźni wykorzystują odrzucenie jako paliwo do wzrostu. Stawiają czoła bólowi, płaczą, jeśli trzeba, szukają terapii, rozmawiają z prawdziwymi przyjaciółmi. Rozumieją, że odrzucenie nie dotyczy ich wartości jako osoby, ale zgodności. Ale to mniejszość, niezwykle rzadki wyjątek. Większość wybiera drogę zbroi. Dlaczego? Ponieważ nasze społeczeństwo nadal mówi mężczyznom, że wrażliwość to słabość, że prawdziwy mężczyzna nie płacze, że bycie odrzuconym to bycie mniej mężczyzną. Te toksyczne wiadomości tworzą idealne środowisko do transformacji w drapieżnika. Czy dostrzegasz, jak kultura macho szkodzi samym mężczyznom? Teraz ujawnię ci coś, co może całkowicie zmienić twoją perspektywę. Miłosny drapieżnik nie jest złoczyńcą tej historii. Jest ofiarą, która stała się katem. To cykl bólu, który tworzy więcej bólu. Kobieta, która go odrzuciła, prawdopodobnie nawet nie wyobraża sobie, jakich szkód wyrządziła. A kobiety, które on później rani, nie wiedzą, że płacą za ból innej osoby. To karuzela cierpienia, która nie przestaje się kręcić. Pamiętaj o tym. Za każdym miłosnym drapieżnikiem stoi głęboko zraniony mężczyzna, który wybrał zemstę zamiast uzdrowienia. To nie usprawiedliwia jego zachowania, ale wyjaśnia jego pochodzenie. Czy dostrzegasz w tym wszystkim tragedię? Ale spokojnie, nie wszystko jest beznadziejne. Istnieje wyjście z tego emocjonalnego labiryntu. Pierwszy krok jest najtrudniejszy. Uznanie, że stałeś się tym, czym przysięgałeś nigdy nie być. To spojrzenie w lustro i przyznanie, że ból zamienił cię w kogoś, kto zadaje ból. Drugi krok jest jeszcze bardziej przerażający. Musisz wrócić do pierwotnej rany, tego odrzucenia, które wszystko zapoczątkowało. Musisz poczuć ból, którego unikałeś przez lata. To jak operacja bez znieczulenia, ale to jedyny sposób na usunięcie trucizny. Trzeci krok. Przebaczyć. Nie osobie, która cię odrzuciła, ale sobie samemu za to, że pozwoliłeś sobie czuć, za to, że byłeś wrażliwy, za to, że kochałeś naprawdę. Nie byłeś idiotą, otwierając się. Byłeś odważny. Czy zrozumienie tego robi różnicę? Czwarty krok. Odbudować, ale tym razem na solidnych fundamentach. To oznacza nauczenie się różnicy między zdrową ochroną a toksyczną izolacją. Oznacza zrozumienie, że możesz mieć granice bez budowania murów. To ponowne nauczenie się tańca intymności. Piąty krok. Praktykowanie kontrolowanej wrażliwości. Zacznij od małych rzeczy.
Podziel się czymś prawdziwym z kimś zaufanym. Nie musi to być cała historia od razu. Może to być mały strach, głupia niepewność. Każdy akt prawdziwej wrażliwości osłabia zbroję drapieżnika. Jesteś na to gotowy? Pozwól, że opowiem ci o paradoksie drapieżnika. Im bardziej próbuje unikać bólu odrzucenia, tym bardziej go przyciąga. Dlaczego? Ponieważ związki zbudowane na fałszu zawsze się rozpadają. A kiedy się rozpadają, potwierdzają jego przekonanie, że prawdziwa miłość nie istnieje. To samospełniająca się przepowiednia. Tworzy scenariusz dla własnego przyszłego odrzucenia. Odpycha ludzi, którzy mogliby go naprawdę kochać, ponieważ oni czują, że coś jest nie tak. Intuicja kobieca istnieje i wykrywa emocjonalnych drapieżników z daleka. Jedyne, które zostają, to te, które również są złamane, a dwie złamane osoby razem nie tworzą całości, tworzą większą katastrofę. Czy teraz widzisz ten cykl? Ale oto sekret, który niewielu stosuje. Prawdziwe uzdrowienie następuje, gdy zrozumiesz, że odrzucenie nie dotyczy ciebie. Chodzi o dopasowanie, chodzi o czas, chodzi o nierozwiązane problemy drugiej osoby. Kiedy ktoś cię odrzuca, nie odrzuca twojej wewnętrznej wartości. Mówi, że nie jesteście kompatybilni w danym momencie. Duża różnica, prawda? Problem polega na tym, że męskie ego zostało wyszkolone do postrzegania odrzucenia jako porażki. Jakby podbicie kogoś było konkurencją, którą przegrałeś. Ale miłość to nie rywalizacja, to współpraca. Kiedy to zrozumiesz, gra całkowicie się zmienia. Teraz pomyśl, ilu mężczyzn znasz, którzy muszą to usłyszeć. Ilu jest uwięzionych w tym błędnym kole, nawet o tym nie wiedząc. Ilu zadaje ból, bo nie potrafi sobie poradzić z własnym bólem. To cicha epidemia. Uważaj, bo teraz dam ci klucz. Różnica między prawdziwie pewnym siebie mężczyzną a miłosnym drapieżnikiem leży w źródle walidacji. Pewny siebie mężczyzna waliduje się wewnętrznie. Zna swoją wartość niezależnie od tego, ile kobiet go pożąda. Drapieżnik potrzebuje stałej walidacji zewnętrznej, ponieważ wewnętrznie czuje się bezwartościowy. Jeden jest w pokoju, drugi jest w ciągłej wojnie. Którym wolisz być? Jest jeszcze jeden aspekt, o którym prawie nikt nie mówi. Miłosny drapieżnik jest uzależniony od adrenaliny podboju. Moment uwodzenia uwalnia tyle dopaminy, że staje się chemicznie uzależniony od tego uczucia. To dosłownie uzależnienie behawioralne. I jak każde uzależnienie potrzebuje coraz większych dawek, aby uzyskać ten sam efekt. Dlatego potrzebuje coraz trudniejszych podbojów, coraz bardziej skomplikowanych gier. Nie szuka miłości, szuka kolejnej dawki. Przerażające, gdy zrozumiesz mechanikę, prawda? Teraz możesz pomyśleć, że jestem zbyt surowy, że uogólniam. Ale pozwól, że zadam ci pytanie. Ilu mężczyzn znasz, którzy po silnym odrzuceniu poprawili swoją zdolność do kochania?
Założę się, że możesz policzyć na palcach jednej ręki. Niewygodna prawda jest taka, że nasza kultura nie uczy mężczyzn zdrowego przetwarzania bólu emocjonalnego, więc improwizują, a improwizacja zazwyczaj prowadzi na drogę drapieżnika. To smutne, ale prawdziwe. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad kosztem tego wszystkiego? Nie tylko dla kobiet, które angażują się z drapieżnikami, ale dla samych mężczyzn. Lata, czasem dziesięciolecia, życia w fałszywej emocjonalnie rzeczywistości. Wyobraź sobie, że masz pięćdziesiąt lat i zdajesz sobie sprawę, że nigdy nikogo naprawdę nie kochałeś, bo byłeś zbyt zajęty ochroną siebie. Wyobraź sobie, że patrzysz wstecz i widzisz tylko ślad pustych związków i złamanych serc. Taka jest cena emocjonalnej zbroi. Czy warto? Oczywiście, że nie. Ale oto dobra wiadomość, którą niewielu zna. Odwrócona transformacja jest możliwa. Drapieżnik może znów stać się człowiekiem. Zbroja może zostać usunięta. Serce może znów bić naprawdę. Wymaga to nadludzkiej odwagi, ale jest to możliwe. Pierwszym sygnałem uzdrowienia jest, gdy mężczyzna potrafi mówić o pierwotnym odrzuceniu bez złości. Kiedy potrafi opowiedzieć historię bez oczerniania kobiety, która go odrzuciła. Kiedy rozumie, że ona również miała swoje powody, swoje bóle, swoje lęki. To jest prawdziwa dojrzałość emocjonalna. Czy potrafisz sobie wyobrazić to wyzwolenie? Drugim sygnałem jest, gdy przestaje liczyć podboje, gdy ilość przestaje mieć znaczenie, a jakość staje się priorytetem, gdy woli jedno prawdziwe połączenie od dziesięciu powierzchownych. To jakość zwycięża nad ilością. Trzeci sygnał jest najpiękniejszy. To wtedy, gdy pozwala sobie na ponowne odrzucenie bez załamania. Gdy nie, przestaje być końcem świata. Gdy odrzucenie znów staje się jedynie brakiem zgodności. To jest prawdziwa siła. Czy śledzisz ewolucję? Teraz pozwól, że obalę powszechny zarzut. Wiele osób powie, że usprawiedliwiam toksyczne zachowanie, że wybielam drapieżnika. Nic z tych rzeczy. Wyjaśnianie nie jest usprawiedliwianiem. Zrozumienie źródła problemu to pierwszy krok do jego rozwiązania. Jeśli nie wiesz, skąd pochodzi ból, jak go wyleczysz? Jeśli nie rozumiesz mechanizmu, jak go złamiesz? Wiedza to potęga, zwłaszcza jeśli chodzi o destrukcyjne wzorce. Ignorowanie problemu nie sprawia, że znika. Czy to ma sens? Coś jeszcze kluczowego. Jeśli czytasz to i rozpoznałeś siebie jako drapieżnika, nie panikuj. Rozpoznanie to pierwszy krok do zmiany. Nie jesteś skazany na bycie takim na zawsze, ale musisz działać teraz, zanim minie kolejny rok, zanim złamanych zostanie więcej serc.
Zanim całkowicie stracisz zdolność do prawdziwej miłości. Czas ucieka. Każdy dzień, w którym odkładasz uzdrowienie, to kolejny dzień życia jako własny duch. Chcesz tak dalej żyć? A jeśli jesteś po drugiej stronie, w związku z drapieżnikiem, też musisz coś zrozumieć. Nie możesz go uratować. Miłość nie leczy drapieżnika, tylko on sam może wybrać uzdrowienie. Twoja bezwarunkowa miłość nie przebije jego zbroi, tylko zranisz się, próbując. Trudna prawda, ale konieczna. Teraz dochodzimy do kluczowego punktu. Wybór. Każdy mężczyzna zraniony odrzuceniem ma wybór. Stać się drapieżnikiem albo stać się mędrcem. Wykorzystać ból do zniszczenia albo do budowania. Zamknąć serce albo nauczyć się kochać lepiej. Wybór jest zawsze indywidualny, ale konsekwencje są zbiorowe. Każdy stworzony drapieżnik to więcej toksyczności na rynku miłosnym. Każdy uzdrowiony mężczyzna to więcej prawdziwej miłości dostępnej na świecie. Czy rozumiesz wpływ tego? Pamiętasz metaforę twierdzy, o której wspomniałem na początku? Każdą cegłę tej twierdzy można usunąć, każdą urazę można przetworzyć, każdą obietnicę, że nigdy więcej nie będziesz kochać, można złamać. Ale to musi być cegła po cegle. Nie ma natychmiastowego zburzenia, jeśli chodzi o emocjonalną zbroję. To proces powolny, bolesny, ale wyzwalający. W końcu nie niszczysz twierdzy. Zamieniasz ją w most. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Most, który łączy cię z innymi, który pozwala na wejście i wyjście, który utrzymuje strukturę ochronną, ale usuwa izolację. To jest ewolucja drapieżnika w pełnowartościowego mężczyznę, to możliwe. Widziałem, jak to się dzieje, ale tylko z tymi, którzy mieli odwagę spojrzeć w lustro i powiedzieć dość, dość uciekania, dość udawania, dość ranienia innych, bo ja zostałem zraniony. Ta decyzja zmienia wszystko. Jesteś gotowy ją podjąć? Teraz zwróć szczególną uwagę na to, co powiem. To jest informacja, którą niewielu coachów związkowych ma odwagę się podzielić. Miłosny drapieżnik nie jest silny, jest najsłabszym ze wszystkich mężczyzn. Dlaczego? Ponieważ żyje w funkcji strachu. Każdy jego ruch jest obliczony na uniknięcie bólu. Każdy związek to strategia obrony. On nie żyje. On emocjonalnie przeżywa. Prawdziwa siła to kochanie, wiedząc, że można zostać odrzuconym. To otwieranie się, wiedząc, że można zostać zranionym. To bycie wrażliwym, ponieważ to jedyny sposób na prawdziwe połączenie. Drapieżnik stracił tę siłę. Smutne, prawda? Ale oto ostateczny zwrot akcji. Kobieta, która odrzuciła przyszłego drapieżnika, często wcale nie była okrutna, po prostu była szczera co do braku więzi, skorzystała ze swojego prawa wyboru. Problem nie polegał na odrzuceniu. Polegał na tym, jak on zinterpretował odrzucenie.
Zamienił nie w deklarację o swojej wartości jako mężczyzny. Zamienił brak zgodności w nieadekwatność. Zamienił koniec jednej możliwości w koniec wszystkich możliwości. To zniekształcenie poznawcze jest korzeniem wszystkiego. Czy dostrzegasz różnicę? A wiesz, czego nikt inny ci nie powie? Wielu miłosnych drapieżników odnosi ogromne sukcesy w innych dziedzinach życia. Kanalizują ból w osiągnięcia zawodowe, fizyczne, finansowe. Ale zewnętrzny sukces z wewnętrzną pustką to przepis na głęboką depresję. Możesz mieć wszystko i jednocześnie nie mieć nic. Możesz być zazdroszczony przez wszystkich i czuć się całkowicie samotny. Możesz mieć tysiąc kontaktów w telefonie i nikogo, do kogo zadzwonić, gdy naprawdę potrzebujesz. To jest przekleństwo odnoszącego sukcesy drapieżnika. Daje do myślenia, prawda? Zbliżając się do końca, pozwól, że dam ci najważniejszą radę. Jeśli rozpoznałeś te wzorce w sobie, poszukaj profesjonalnej pomocy. To nie jest słabość. To inteligencja emocjonalna. Dobry psycholog może pomóc ci rozbroić bomby emocjonalne, które sam w sobie zasadziłeś. Terapia nie jest dla szaleńców. Jest dla odważnych, którzy chcą przerwać destrukcyjne cykle. Jest dla mężczyzn, którzy chcą znów czuć naprawdę. Jest dla tych, którzy są zmęczeni życiem w strachu przebranym za siłę. Zasługujesz na więcej niż fałszywe życie emocjonalne. Nie zasługujesz? A jeśli nigdy nie zostałeś traumatycznie odrzucony, chroń się. Nie buduj swojej tożsamości na romantycznej walidacji. Rozwijaj inne źródła własnej wartości. Bądź kompletny sam, zanim zaczniesz szukać kogoś, z kim dzielić życie. To jest prawdziwa prewencja. Kiedy wiesz, kim jesteś, niezależnie od tego, kto cię kocha lub odrzuca, żadne odrzucenie nie może cię zamienić w drapieżnika. Stajesz się odporny na wirusa, potężne, prawda? Na koniec pamiętasz, jak na początku mówiłem o obserwowaniu, jak baranek zmienia się w wilka? Prawda jest taka, że baranek nigdy nie staje się prawdziwym wilkiem, po prostu zakłada wilczą fantazję. Pod spodem nadal pozostaje tym samym, zranionym, przestraszonym barankiem, pragnącym czułości, ale nie umiejącym o nią prosić. To jest jednocześnie tragedia i nadzieja. Tragedia, bo żyje w kłamstwie. Nadzieja, bo baranek wciąż tam jest, czekając na ratunek. Oto ostatnie pytanie. Czy będziesz nadal nosić wilczą fantazję, czy będziesz miał odwagę znów być barankiem? Czy będziesz kontynuować cykl bólu, czy wybierzesz uzdrowienie? Twierdza może stać się mostem, drapieżnik może stać się człowiekiem.
Ból może stać się mądrością, ale tylko jeśli wybierzesz. Teraz, zanim będzie za późno. Zanim całkowicie zapomnisz, kim byłeś przed bólem. Zrób to teraz, zanim zapomnisz. Polub ten film, jeśli ma dla ciebie sens. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej prawd, których nikt nie ma odwagi opowiedzieć. I zawsze pamiętaj, ból odrzucenia jest prawdziwy, ale to, co z nim zrobisz, definiuje, czy będziesz ofiarą, drapieżnikiem czy mędrcem. Wybór zawsze należał do ciebie.